Dwie paki dwie służba celna robi nam kontrolę Cierp pani bani papier zapunkrowany w zapasowym kole Mój człowiek siedzi za tonę, a drugi siedzi na wózku Mój człowiek mucha i dali, witają w Helsi, w Hamburgu Do w się pijam, ból dupy widzę pomina, Zamawiam butle, szampana tylko po to, żeby wylać Komuna już się skończyła, ty dalej stoisz kolejce Gdy mijam ciebie z uśmiechem i wchodzę w specjalny cześć, Wróciłem nagle każda suka chce zrobić loda Czarny helikopter wciąż nad głową Sinaloa Nie pomoże mi ten hajs, jest tylko siła woda, To nowe smutne ty tam typa, gdzie ten -ty stres? Pierwszy niemiecki raper w kraju, ten co chucz, to zwykły śmiesz, Ty dajesz tam te małe wywiady, bo nabrałeś te rapy A ja nagrywam platy, nie na stałe te A Dwie paki, dwie służba celna robi nam kontrolę Cieć bani papier, zabunkrowany w zapasowym kole Podę, a drugi siedzi na wózku, Mój człowiek mucha i dali Witają w w Hamburgu Do nobu w się pijam Ból dupy widzę pomina, Zamawiam butle szapana Tylko po to, żeby wylać Komuna już się skończyła Ty dalej stoisz w kolejce Gdy mijam ciebie z uśmiechem I wchodzę specjalnym wejściem 4,5 tysiąca euro Ja dam ci lepszy kurs Za 500 weszło na numer Jest 18 plus Konie ten papierasz, maty ze mną radę wód Zakupy w zarze dla baby A za mną kary wód s

后、oh.